Dzisiaj z córkami wybrałem się na rejs po Jezioraku. Tydzień czasu płyniemy. Bo nam dzisiaj w mordę wiało jak to zwykle, no bo jak inaczej. Wypłynęliśmy z Iławy. Przypłynęliśmy na Widłągi. Tutaj dzisiaj śpimy. Co jest dobre, no jest zimno ogólnie w południowej Polsce mogą być ulewy i podtopienia, tak jak alerty wskazują. My na razie mamy, całą noc jechaliśmy, to był deszcz, a teraz przyjechaliśmy o pierwszej w nocy, byliśmy w Iławie. Jechaliśmy od godziny 20 do no w pół do pierwszej będzie. Padało, non stop padało troszkę teraz, akurat się uspokoiło. Idziemy tutaj do portu, no bo jak żeby inaczej. A jeszcze dzisiaj mamy spanie w samochodzie do rana, rano na zakupy do Biedry. I czas na rejs, po przygodę płyniemy dziś. Tak? Troszkę tam za tym jachtem spróbujmy, bo tu może być mielizna, widać po tym, że schodzi. Tu jest ten kardynałek czerwony. Płyniemy bez problemu. A teraz tak, ja sobie już idę cumę przygotować.
Jesteśmy w Krzywym Rogu. <laughs> Oj, krzywy kapelusz. Krzywy Róg, jezioro Jeziorak. Pierwszy postój na posiłek i w ogóle już z portu wypłynęliśmy, więc tak na luzie, żeby było. Pogoda nieszczególna, ale co najważniejsze, nie pada deszcz. Może troszkę chłodno, ale jest naprawdę dobrze. Oby tak dalej, byle nie gorzej, ale chyba będzie lepiej. Tam niektórzy już na żaglach. No tak, ale w tamtym kierunku no to już gorzej, bo pod wiatr. I tak się płynie. Wpływamy zaraz w Zatokę Widłągi. A tam na horyzoncie źródełko, czyli Makowo. Czerwony, czyli lewy brzeg szlaku żeglownego. Ale my tutaj na zatoczkę płyniemy. Pewnie to widać, ale ktoś jak ma <laughs> chorobę morską, to łódka tu się trochę kołysze, ale oprócz cumy dziobowej dałem jeszcze rufową. A wszystko po to, bo jak przy samej cumie dziobowej, to ten róg pomostu mi się tutaj trochę, o, tu mi się trochę obcierało o burtę. Teraz jest dystans na tej cumie rufowej. Jest gitarka, nie?
Morsowanie letnie.
Weź swoją wodę.
Jeszcze nie kameruj, bo ja tu jestem, wiesz, nawala. Ja już po kąpieli wieczorowej. Sytuacja wygląda tak, że powoli szykujemy się do kokpitu, ładować się pod pokład. No i jakiś dzisiaj fajny wieczór planujemy. Stawiamy wodę. Aby stawić wodę, to trzeba odkręcić butlę w achterpiku. Ujdyś, ujdyś, otwórz się. Sezamie. Dobra, tu ciach. Tam jest butla, nie wiem, czy to będzie widać. Ja to sobie wymacam. Odkręcamy. Nowym brzegom odkryjemy nowe zatoki. Jutro popłyniemy daleko. Jeszcze dalej niż te obłoki. Pokłonimy się nowym brzegom. Odkryjemy nowe zatoki. Spanko.
Czekaj, tato.
Gdyby nie to, że o, nogi tam w środku.
Mówiłaś.
<laughs> Jak na sztormie huśta na stół. Co jakiś czas bujnie mocniej.
Nie każdy może temu sprostać. Chyba że ktoś ma chorobę morską, czy jest błędnikiem, no to ma przekichane. Wow, wow. Się wieje. Wieje, ale my siedzimy jeszcze przy kei. Będziemy robić sobie ja kawę, dziewczyny co chcą. I buja nas tu coraz bardziej rano właśnie. W nocy nie czułem, pospałem. Kołysało do spania, a teraz daje ostro. Byliśmy się już przejść w głębi lądu na poranne potrzeby. Ile tam mamy jeszcze? Dobra, trochę jest. No teraz trzeba wstawić. Bałagan lekko jeszcze ogarniamy tutaj. No i wodę trzeba wstawić. Julia, proszę. Trzymaj. Kameruj, jak wstawiamy wodę,
To jest czarny ekran.
żebyśmy nie zapomnieli później, jak się to robi. Stawiamy wodę, ale z kranika woda pitna, to jest ten mniejszy. Niestety, albo stety, ale większy jest. O, czajnik, więc trzeba go tak wylać. Będziecie piły herbatkę?
Mhm.
Bo nie wiem, ile stawić wody.
Tak, będzie. To jeszcze mamy.
Zresztą jak nie, to się w termos sypnie.
Czy nie wiemy?
Jak nie, to w termos sypnę. I będzie jak się będzie chciał. Dobra. I tak, i tak, i tak. Tak.
Buja.
Uuu.
Buja.
Nie wiem, czy mamy, a raczej nie mamy mocnych cumi, tak zawsze myślę, czy tam się nie zerwie.
To popłyniemy.
Ale właśnie dzisiaj, jak ja pamiętam, to dawali taki, zapowiadali mocny wiatr. Silny. No, wiatr czesze włosy teraz wystawiasz i suszarka. Ja na śniadanie kawę, a żeglugi śródlądowej. No, witeczka. <laughs> Dzisiaj drugi dzień. Przypłynęliśmy na... Nie wiadomo gdzie już było. Ale te widłągi, jak dla mnie te widłągi to jest po prostu jedno z na Jezioraku z najładniejszych miejsc. Teraz wpłynął tu inspektor żeglugi śródlądowej. Ciekawe, czy jakieś kontrole będzie tutaj prowadził. No i w tym kierunku idzie się tutaj, w głąb zatoki. My praktycznie stoimy przy ujściu, ale ciężko będzie wypłynąć, będzie nas tam wiatr ciągnął. Zamiast na jezioro, to nas będzie ciągnął w inną stronę, na krzory. <laughs> Więc żeby wypłynąć, to będziemy musieli trochę pokombinować. Współpraca, czyli będzie sternik musiał dobrze sterować. No, bo wiatr jest dość silny. Tu jest wschodni brzeg Zatoki Widłągi, właśnie taki wysoki. No ale jednocześnie jest też no, widokowy.
Jachty wypływają już na żeglugę, my też zaraz na włóczęgę wypłyniemy. Z powrotem przez przesmyk wypływamy na jezioro. No poobijaliśmy się, już jest po godzinie 12 po południu. Ale co tam? Wakacje. <laughs> Niedaleko płyniemy tu zaraz do Makowa, do baru Źródełko. No a później dalej się zobaczy, ale no zobaczymy. W całej Polsce ogólnie są, no teraz już taki najbardziej alarmowy, alertowy poziom ostrzeżeń na burze, podtopienia miną. No mają być teraz takie długotrwałe deszcze ulewne, ale takie już mniej straszne, mniej zagrażające. Więc no dzisiaj ładna pogoda w miarę stosunkowo. <laughs> Bo no z powrotem będą. Od jutra chyba też znowu już się zacznie trochę w kratkę, więcej zachmurzenia, może więcej trochę deszczu. No ale co, no życie. Tutaj sobie spędziliśmy nockę właśnie. Fajnie mieliśmy z tymi pomostami drewnianymi, z tą keją, bo suchą nogą wychodziło się na ląd. No a wczoraj żeśmy byli troszkę zmarznięci, więc fajnie, bo w butach można było suchą stopą zejść. O, nisko mieliśmy tu, no. No jak widać, no, nas aż w nocy to już bardzo kołysało, nie? Widać tutaj cuma dziobowa. Jeszcze rufową tam wyciągnąłem, żeby nas tu ściągało nas na ten pomost drewniany, żeby utrzymać jacht w miejscu. No i pomimo tego, że stoimy na mieliźnie, to i tak, no bo już kilem trzemy o piasek tutaj, <laughs> będzie trzeba go wypychać. No i chyba zrobimy tak, że włączymy silnik wsteczny w kierunku na jezioro Ostro. Ja go tu trochę wypcham, postaram się. No i żeby tam wyjść na jezioro, jak najlepiej, żeby nas tam właśnie w te sitowia nie... No, nie sitowia, no w te trawy nie pociągnęło.
No i są te silniejsze podmuchy co nóż, ale no myślę, że taki moment wyczaimy, żeby był akurat troszkę mniejszy wiatr i spadamy zaraz stąd ku nowej przygodzie.
One of the 103. 103 L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache.
No, jeśli rano mówiłem, że mamy wiatr, no to teraz to jest totalny sztorm. Wpłynęliśmy tutaj, zawiesiliśmy się tam na mieczu, ale jakoś tutaj <laughs> wyciągnąłem, ale daje. No generalnie to jest ciężko. Chcemy tu zostać na noc, ale co tu się dzieje, jak nas miota w środku, w kokpicie to ledwo idzie trzymać równowagę. No i nie wiem, będzie ciężko, nie, kurczę, choroba morska nas dopadnie dzisiaj, a Julia ma jeszcze problemy lokomocyjne, także nie wiem jeszcze. Zastanawiam się później, bo na razie w ten wiatr to i tak stąd wypłynąć to ciężko. Jeszcze jest opcja taka, żeby na dziko do kei podpłynąć i wtedy by chyba aż tak nie miotało, ale nie wiem, czy sobie nie pogorszymy. Jeszcze się zastanowię. No, ale to, co to się dzieje na jeziorze, to grubo, grubo. A my tam do źródełka zaraz do góry, ładujemy się, idziemy się przejść, później tam posiedzimy trochę w przystani, w tawernie takiej, w źródełku. No miotać będzie w nocy niesamowicie, więc myślimy, żeby zrobić zaraz operację taką, żeby stanąć na taką dziką keję, tam jest zaraz za tym załukiem. No i tam Tam byśmy doszli do dzikiego brzegu, by trochę kil siadł na dnie i już i tak by nie kołysało aż jak tutaj, no bo to jest coś strasznego. No ale żeby wyjść na wodę, to musi nam ktoś prawdopodobnie pomóc przeciągnąć łódkę tu na tą drugą stronę. Wypłyniemy, ale idziemy na rekonesans jeszcze zobaczyć ten dziki brzeg, ale znam go z poprzednich rejsów. Także pro forma przelecimy tam i zobaczymy, co się tam dzieje. No i udało nam się uciec do dzikiej kei. No wskazuje na silny wiatr jeszcze dzisiaj. Jutro też, no ale jutro wieczorem już ma przestać sztorm, ma ustać. No jesteśmy teraz Makowo, czyli byliśmy bar Źródełko, w Źródełku. Słoneczko świeci, pogoda jakby się rozpogadzała, ale wiadomo, jeszcze deszcze będą. No i mieliśmy nawet tutaj niezłe problemy, żeby tu przycumować. Po pierwsze, tam od kei, jak żeśmy odchodzili, <laughs> no to straszna fala była, tak dmuchało i w ogóle silnik z trudnością pokonywał tą falę. Także wpłynęliśmy tutaj. Tutaj to już gładko w miarę wpłynęliśmy. Dałem cumę. Teraz pokażę, jak to wygląda, ale dałem cumę. Dwie cumy rufowe, które nas utrzymują w takim stałej pozycji. No i cuma dziobowa, żeby nas właśnie tam pod wiatr dziób był, żeby już nie kołysało. Osiadliśmy tutaj nieco na mieliźnie, więc łódka jest teraz stabilna, chociaż jak widać fala jeszcze nie najmniejsza, ale już nami nie miota, będzie można normalnie, spokojnie spać. Dzisiaj planujemy sobie właśnie fajne tutaj wieczór jakiś wspólny, na spokoju. Nigdzie się nie śpieszymy, jutro też się nie śpieszymy, bo czekamy, aż ten wiatr troszkę zelży. Tam, że im później wypłyniemy, tym lepiej. Dzisiaj mieliśmy być na Małym Gierczaku na wyspie, więc będziemy jutro. Takie są plany. No a pojutrze do Siemian, żeby dopłynąć. No i tam chcemy, w tawernie Kurka Wodna jest koncert. No niestety nie szantowy, no ale rockowy, także też okej. <laughs> Życie na jachcie wygląda w ten sposób, że mamy wodę. Jedną wodę to jest tutaj kranik. Tutaj pompujemy, to jest woda pitna. Nie będę pompował, zresztą zademonstruję ciach. Woda pitna. Druga pompka to jest woda z zaburty. I tą możemy lać ile chcemy, bez ograniczeń mamy. To jest do mycia, szara, brudna woda to jest do mycia z zaburty rąk, wstępnego mycia naczyń. No a czysta, no to z baniaczka, czy no to jak czysta do picia, do gotowania, mycie zębów i tym podobne. Moja koja kapitana jest oto tutaj. Ale nie lada gimnastyka jest, żeby się tam wcisnąć nogi do środka. <laughs> Co tu jeszcze z takich ciekawostek? No wszystko mamy w jaskółkach. W miarę teraz już ogarnięte, oprócz tego bałaganu, to muszę do torby powkładać wszystko zaraz. Ale z grubsza już się odnajdujemy w poszukiwaniu, gdzie co jest, jak się szuka, gdzie chemia, gdzie elektronika, gdzie co, to już mniej więcej wiemy, gdzie co jest. Już się z tym człowiek tak nie mota.